Zaczynamy nasz wywiad. Będę rozmawiał z Robertem, który zajmuje się wychodzeniem z ciała. No właśnie, wcześniej jak żeśmy rozmawiali przed nagraniem, to mówiłeś, że masz skuteczność wychodzenia z ciała siedemdziesiąt procent.
Tak, to prawda, aczkolwiek był to w zasadzie jeden miesiąc, w którym tak prowadziłem statystykę. No to się różni.
Teraz jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
<laughs> Chciałbym, chciałbym, żeby, żeby oczywiście skuteczność się podnosiła i wzrastała, aczkolwiek no to jest kwestia tego typu, ile czasu mogę poświęcić tak naprawdę na próby, no, ponieważ no, jestem zagoniony dniem codziennym, rzeczywistość tutaj fizyczna mnie po prostu no, sprowadza na ziemię, że tak powiem.
Aha.
To jest kwestia prób. Generalnie mm, statystycznie wychodząc, robiąc technikę, którą opanowałem, uważam no, w sposób bardzo, bardzo mocny, to jest bardzo duża szansa na powodzenie po prostu.
Dobra, a jak to się stało, że się w ogóle zacząłeś interesować tym wychodzeniem z ciała?
To znaczy tak, to były wakacje, rok bodajże tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, czyli dość dawno temu. Pamiętam stoisko z książkami. Były to książki, wtedy wydawało się dla mnie to dosyć takie tajemnicze książki, gdzie tytuł był złotymi literami tych książek. Jak się okazało, było to wydawnictwo Limbus i tam mój brat zakupił parę książek z tego wydawnictwa. No i ja się zaciekawiłem tymi książkami, a zwłaszcza jedną. Była to książka Roberta Monroe o tytule Podróże poza ciałem. Była to książka dość szczególna, z tego względu, że po prostu mając jedenaście lat, gdy ja ją przeczytałem, to po prostu no, oszalałem na punkcie eksterioryzacji, wychodzenia z ciała. Byłem tak po prostu zafascynowany tym, co ten autor tam przedstawiał, samym faktem w ogóle możliwości opuszczania własnego ciała, że po prostu chciałem tego doświadczyć na sobie. I w zasadzie od tej książki wszystko się zaczęło. Była to moja pierwsza styczność w ogóle z, z tym tematem. Ta książka, pierwsza książka Roberta Monroe.
Aha. I co, od razu przeczytałeś ją i zacząłeś wychodzić z ciała?
Naprawdę próbowałem wychodzić z ciała, w zasadzie tak jak tam autor opisywał, jak to robić. Natomiast powiem szczerze, no nie odnosiło to żadnego efektu. Mimo wszystko jednak nie poddawałem się, próbowałem. Uważałem, że jednak idzie, idzie to Idzie się tego nauczyć. Nie dopuszczałem do siebie myśli, że po prostu nie jest mi to dane, chociaż zdarzały się takie sytuacje, gdzie już po prostu byłem tak zdesperowany, że stwierdziłem, że to jest tylko dla wybrańców, że jednak opuszczać ciało nie, nie może każdy, tylko na przykład tak jak ten Monroe, który sam spontanicznie zaczął tego doświadczać.
Aha. Aha. Ograniczyłeś się tylko do, do tej jego książki, czy, czy zacząłeś znaleźć jakieś jeszcze inne źródła?
To znaczy na, na obecnym etapie początkowym tylko to było moim jedynym źródłem. Próbowałem niemalże każdej nocy przed snem oraz w ciągu dnia. No wychodziło to tak, że próbowałem czasami trzy razy dziennie. Próbowałem non-stop, bez żadnych efektów. I to się ciągło, no można powiedzieć, latami.
To byłeś bardzo wytrwały.
Byłem bardzo, bardzo byłem wytrwały. Miałem chwilę właśnie słabości, powątpiewania. Natomiast nadszedł taki etap, gdzie pewnego razu doświadczyłem tych słynnych wibracji. To była próba popołudniowa, pamiętam doskonale, brat sobie siedział przy komputerze, ja się położyłem i e, rodzicom tłumaczyłem, że medytuję, tak? Ponieważ no, no nie mogłem im powiedzieć, że próbuję wychodzić z ciała, no bo mogliby uznać to za coś y, dziwnego. Natomiast no, medytuję, było to takie bezpieczne określenie. No i w, w tej próbie popołudniowej doznałem po raz pierwszy wibracji. I te wibracje były tak intensywnym doświadczeniem, tak y, mocno mną wstrząsnęły, że ja po prostu pierwszym odruchem, jaki w ogóle wykonałem, było przestraszenie się tego, tego całego zjawiska. Przestraszyłem się i chciałem to jak najszybciej powstrzymać. No, towarzyszył temu strach oczywiście, no, bałem się po prostu, no, wiadomo, pierwszy raz jak się czegoś doświadczy i nie ma się o tym pojęcia tak naprawdę, mimo iż się o tym czytało, no to jest to jednak yy, ciężkie, jest to, jest to stres, jest to strach.
Mhm.
I próbowałem to przerwać jak najszybciej. Nie było to takie łatwe, ponieważ no, trwało to dobre chyba, nie wiem, z pół minuty, zanim udało mi się przerwać te wibracje. Byłem wtedy w całkowitym paraliżu. I wtedy uważam, no nie da się pomylić tego z niczym innym, jak ktoś się pyta, jak wygląda paraliż. No tak jak generalnie się słyszy, paraliż. Nie można poruszyć ciałem fizycznym, mimo iż się jest w pełni świadomym.
Mhm.
Nie mogłem poruszyć swoim ciałem, wpadłem w sensie w panikę.
Nie wiedziałem, co mam robić, czy, czy tak mi pozostanie, czy, czy, czy w ogóle
Mhm.
nie da się w ogóle z tego wrócić, jak to, jak to będzie, nie? W momencie, gdy słyszę w ogóle, co się dzieje w fizycznym tutaj świecie, nie? Że brat tam stuka na klawiaturze i jest przy komputerze. Wiesz, od razu myśli typu, że wiesz, że będę w jakiejś tam śpiączce i tak dalej.
Aha, a mogłeś oczy otworzyć, bo słyszałeś, co było na zewnątrz, tak?
Nie mogłem, tylko, tylko słyszałem, co się dzieje na zewnątrz, nie mogąc się absolutnie poruszyć. No nic nie mogłem zrobić.
Aha.
W każdym bądź razie jakoś mentalnie próbowałem się poruszyć i w końcu udało mi się poruszyć ciałem fizycznym i to przerwało cały ten paraliż, cały ten stan. No i powróciłem do, do rzeczywistości. Natomiast powróciłem do rzeczywistości z doświadczeniem wibracji i byłem już przekonany, że to, o czym czytałem, to, o czym pisał Robert Monroe, jest faktem. Da się wychodzić z ciała. W momencie, gdy doświadczyłem tej wibracji, miałem absolutną pewność, że to zjawisko jest, jest realne, że takie coś istnieje w ogóle. I w zasadzie to było przełomem. Od tego momentu jeszcze bardziej zacząłem próbować sobie ćwiczyć ten stan, jak to osiągać. Próbowałem na wszelkie sposoby. Generalnie zacząłem czytać o tym jak najwięcej, już miałem dostęp wtedy do internetu i normalnie przeszukałem cały internet odnośnie tej tematyki, aż w końcu natrafiłem jakoś tam chyba przypadkowo na cztery plus jeden, chociaż tak naprawdę, no, mimo iż wiedziałem, że jest taka metoda cztery plus jeden, to ja jej nie wykonałem świadomie. Ja ją wykonałem przypadkowo. To było tak, że ja jeszcze wtedy miałem, pamiętam, egzamin jakiś i postanowiłem sobie obudzić się rano, żeby się pouczyć. Obudziłem się rano, to było chyba tam około piątej. Zacząłem się uczyć rano, ponieważ wcześniej się nic nie uczyłem. No ale ta nauka mnie tak jakoś zmorzyła, po tak gdzieś, nie wiem, czterdziestu minutach stwierdziłem, nie ma to w ogóle sensu, idę spać, w ogóle będzie jakaś poprawka, trudno, zdam na poprawce. I położyłem się oczywiście na plecach i w tym momencie doświadczyłem po raz pierwszy wyjścia z ciała. Zastosowałem nieświadomie cztery plus jeden. Wcale nie chciałem wtedy wychodzić z ciała, po prostu był etap, gdzie spałem, rozbudziłem się i ponownie położyłem się do łóżka.
Aha, i to jest metoda cztery plus jeden.
To jest metoda cztery plus jeden. Najważniejszą i najistotniejszą, najistotniejszą sprawą w tej metodzie jest samo rozbudzanie się. To jest najważniejszy element, rozbudzanie umysłu, żeby później przy ponownym zaśnięciu być świadomym.
Aha, czyli tak jak się uczyłeś wtedy.
Tak jak się uczyłem, aczkolwiek mówię, no ja wcale nie zamierzałem wyjść z ciała, ja po prostu się położyłem ponownie, żeby wypocząć, aczkolwiek spałem wtedy czujnie, ponieważ wiedziałem, że muszę się obudzić i wstać rano, jechać na ten egzamin.
Mhm. Jasne, no i...
I w momencie, gdy to mi się udało po raz pierwszy, wiedziałem, że tędy należy podążać, że trzeba się rozbudzać, że trzeba ponownie iść do łóżka i trzeba czujnie czekać na wyjście.
Mhm.
I później już potoczyło się samo, później już było mnóstwo prób, no i zaczęła się tak naprawdę moja przygoda z wychodzeniem.
Mhm. I ile to już trwa?
To tak początek sięgał gdzieś dwutysięcznego roku, no i do teraz.
Mhm. Czyli w tej chwili to już dziewięć lat. To całkiem niezły ten czas.
Miałem też świadome sny, miałem świadomość w snach, aczkolwiek to też było w tym okresie właśnie, gdzie szukając informacji na temat wychodzenia z ciała, natknąłem się na, na świadome sny, na to, jak ćwiczyć, aby osiągać świadomość w snach. W tym momencie, gdzie, gdzie był to etap totalnej fascynacji tym zjawiskiem, no udawało się to bardzo, bardzo dużej skuteczności. Także naprawdę miałem tam y, gdzieś średnio cztery pięć świadomych snów na, na tydzień. Także uważam dużo, naprawdę dużo i, i tak naprawdę pierwszy świadomy sen miałem po tym, jak w ogóle y, poczytałem o świadomych snach, że jest coś takiego jak świadomy sen.
Mhm.
Sama świadomość tego, że istnieje coś takiego jak świadomy sen, pozwoliła mi na to, że podświadomość sprawiła, iż w śnie odzyskałem świadomość i doznałem świadomego snu.
Aha.
Tak bardzo tego pragnąłem, że po prostu to się zamanifestowało.
No dobra. A powiedz mi, co się stało, co w ogóle się dzieje dalej? Że wiesz, że dalej się tym fascynujesz, interesujesz, po tym właśnie, po tych pierwszych doświadczeniach, kiedy pierwszy raz ci się udało, zobaczyłeś, że to jest, że to działa, nie wiem, od, doświadczyłeś tego, ale jakby wiesz, no dalej to kontynuujesz, nie?
Dalej to kontynuuję, ponieważ to jest no, wspaniały stan. Przede wszystkim no, jest, jest to ciekawość, która mną kieruje, chęć poznawania siebie, uzyskiwania odpowiedzi na nurtujące pytania typu kim jestem, po co żyję, czy, czy jest życie po śmierci, a także dla samej przyjemności doświadczania tego stanu, gdzie nie obowiązują mnie żadne ograniczenia. I tak naprawdę po każdym wyjściu odczuwam niedosyt i pragnę wyjść ponownie. Jest to naprawdę wspaniały stan, gdzie no, czuję się jak ryba w wodzie.
Aha. Co to właściwie daje takie wyjście z ciała?
Oprócz poczucia wolności i realizowania własnych marzeń, generalnie nie ma żadnych ograniczeń poza tymi, jakie sami sobie nakładamy, takimi, jakie umysł nakłada na nas. To jest fajne w wychodzeniu z ciała, że my pokonujemy te bariery przystosowania umysłu do rzeczywistości fizycznej. Sam po prostu uczymy się, jak, jak pozbyć, pozbywać się tych barier, przekonań jakichś własnych, jakichś ograniczeń. Tam nie ma żadnych ograniczeń, tylko umysł nas ogranicza. Podświadomie to, co, jak zostaliśmy zaprogramowani. O B to tak naprawdę nauka odprogramowywania się z tego, co tu doświadczamy w rzeczywistości fizycznej.
Wow. Super. Dobra, no to chyba będzie na tyle. To dziękuję Ci bardzo.
No, nie ma problemu. Miło było przeprowadzić tą rozmowę.
<laughs> Super. Jeszcze mam taką informację dodatkową. Z Robertem nagramy za kilka dni, mniej więcej za tydzień pewnie, takie odpowiedzi na, na, na pytania, takie naj, najbardziej popularne, więc jeżeli e, słuchasz tego, tego wywiadu i e, nasunęły ci jakieś pytania, masz jakieś pytania do Roberta, to wyślij je na maila, na mojego maila, czyli to jest, mówiąc po polsku, cat małpa o o b e kropka p l, czyli cat pisane przez C małpa o b kropka p l. No. No i to by było tam tyle. Cześć.
Okej.